Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran na telefonie NUBIA Neo 3. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i ściągamy je w dół, tak aby zobaczyć więcej opcji. Tutaj szukamy sobie opcji nagrywania naszego ekranu. Jeżeli nie mamy tej opcji, wybieramy tutaj ołówek w prawym górnym rogu, zjeżdżamy w dół, ja mam w tym miejscu nagrywanie ekranu. Przytrzymujemy je i przeciągamy do naszego właśnie centrum sterowania. Teraz wystarczy, że wyjdziemy i nasza opcja się tutaj pojawia. Naciskamy ją, aby rozpocząć nagrywanie naszego ekranu. Następnie, jeżeli chcemy rozpocząć nagrywanie, naciskamy sobie na czerwoną kropkę, możemy też zapauzować nagrywanie ekranu. Zapisujemy, naciskając biały kwadrat. Zanim rozpoczniemy nagrywanie ekranu, będziemy mogli wybrać tutaj na środku, jaki dźwięk ma być nagrywany podczas nagrywania ekranu. Możemy włączyć sobie dźwięk mikrofonu lub też wyciszyć dźwięk mikrofonu i zostawić sam dźwięk dźwięku systemowego. Oczywiście dźwięk systemowy też możemy wyciszyć i wtedy nasze nagranie będzie całkowicie ciche. Możemy włączyć obydwie opcje naraz, wtedy wszystko będzie działać. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!